Witam Was bardzo serdecznie na kanale Profilaktywni, gdzie możecie znaleźć dużo wartościowych informacji na temat planowania rodziny, zdrowia oraz niepłodności. Dzisiaj kolejny odcinek rozmów pokoleniowych. Ja jestem Billie Sparrow, jest ze mną Patryk, Ula, Patrycja i Damian. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak ważny jest temat niepłodności i kiedy powinniśmy się nim zainteresować. Chciałabym zacząć od tego, jak myślicie, jakie według Was są takie czynniki, które mogą wpływać na niepłodność?
Stres, odżywianie, sposób, w jaki żyjemy na co dzień, z kim przebywamy, w jakim środowisku, na pewno używki.
Mhm. Mhm.
Myślę, że leki też przyjmowane, tak? W nadmiarze ostatnio się przyjmuje leków przeciwbólowych.
Jaka według Was powinna być postawa takiego człowieka, który jest młody i w przyszłości chciałby mieć dzieci? Jak on powinien się zachowywać, czego powinien się wystrzegać?
Zawsze są takie zasady, których dobrze się trzymać, natomiast rzeczywistość bywa różna.
Ten stres jednak jest ciągły, a nie chwilowy, więc cały organizm reaguje, zmienia się w taki sposób, że potem na przykład ciężej jest zajść w ciążę kobiecie, czy na przykład mężczyźnie, żeby to dziecko po prostu stworzyć.
Mężczyźni inaczej radzą sobie ze stresem niż kobiety.
Mhm.
W związku z tym my jesteśmy bardziej odporne na stres, potrafimy sobie z tym lepiej radzić.
No i właśnie jeżeli chodzi o samo odstresowywanie się, to często ludzie wchodzą w temat sportów. Najczęściej są to też sporty ekstremalne, ponieważ kiedy już coś zaczynamy, to chcemy to robić jak najlepiej i często się przeradza to w sport wyczynowy, który najczęściej jest długotrwałym obciążeniem organizmu, mhm. przez co może skutkować właśnie dalszą niepłodnością.
Radzenie sobie ze stresem codziennym na pewno jest profilaktyką, tak? Czyli profilaktyka stresu.
Mhm. A czy Pani mogłaby nam dać na przykład jakieś małe rady na pozbycie się stresu? Albo przynajmniej na okiełznanie go?
Metod jest bardzo dużo pozbywania się stresu i każdy jest jakby y, uwarunkowany inaczej. Jednej osobie pomaga, nie wiem, wykrzyczenie się, drugiej osobie pomaga, nie wiem, uspokajająca muzyka, czy pogadanie z koleżanką, tak?
Mhm.
Czy na przykład wręcz pobycie samemu. Więc jedni dążą do wyjścia na zewnątrz, inni bardziej do środka, więc tych metod jest bardzo dużo.
Mhm, mhm, mhm.
Natomiast musimy sobie zdawać sprawę przede wszystkim, że nie wyeliminujemy stresu z naszego życia, on jest obecny, natomiast jak zareagujemy, jest to nasz wybór.
Patrząc po moich znajomych, wątpię, czy przychodząc na imprezę zastanawiają się, czy kolejny, nie wiem, drink, kolejny papieros ma jakiś wpływ.
No i nie, myślę, że nie zostawiają tego, ile tych imprez jest tygodniowo, po prostu żyją chwilą i nie zastanawiają się, przynajmniej z mojego doświadczenia, tym, czy ma to wpływ na to, że nie wiem, w przyszłości mogą mieć problem z zajściem w ciążę.
Obecnie młode kobiety mają większą świadomość co do niepłodności i co jakby czynniki, jakie czynniki wpływają na ich niepłodność. Natomiast mężczyźni niestety jakby troszeczkę w drugą stronę, tak? Łapią to, co jest w tej chwili fajne, nie zdając sobie z tego sprawy, że potem to może rzutować właśnie na to, że nie będą mogli posiadać dzieci. I tutaj taka dygresja, że większość mężczyzn nosi komórki w przedniej kieszeni spodni. A to niestety bardzo wpływa też jakby tutaj na ich płodność. Robiono na ten temat wiele badań, tak, i zaleca się jednak, jeżeli już, to w tylnej kieszeni noście.
Na pewno wcześniej trzeba się nad tym zastanowić, jeżeli chcemy działać profilaktywnie, prawda? <laughs> Jesteśmy profilaktywni. Czy wcześniej też dbaliście o to, czy nie mieliście aż takich refleksji?
U mnie było tak, że ja się w miarę regularnie badałam i robiłam sobie jakiś taki panel badań. Właściwie te badania i potem proces leczenia spowodował, że zdecydowałam się dużo wcześniej zostać mamą.
Czyli całe szczęście, że wcześniej pomyślałaś o tym, się zainteresowałaś.
Na szczęście tak. Na szczęście tak.
Tak, na pewno warto się badać i to zarówno kobiety, jak i mężczyźni. Chyba jest jakiś mit, że niepłodność głównie dotyczy kobiet, a z tego co wiem, po połowie równo jest problem z niepłodnością u mężczyzn, jak i u kobiet. A ogólnie wydaje mi się, że powoli jakby jako społeczeństwo i taka trend jest bardziej prozdrowotny, więc ja mam raczej nadzieję, że będzie dobrze, bo jednak no i wszyscy chodzimy na siłownię, coraz bardziej dbamy o swoje ciało, fajnie jakby się to przełożyło też na badania właśnie.
Słuchajcie, chyba wszyscy możemy powiedzieć jednogłośnie do naszych widzów: badajcie się, dbajcie o swoje zdrowie, myślcie wcześniej, starajcie się prowadzić jak najzdrowszy tryb życia. Pamiętajcie też, że nowe technologie, które wydają się dla nas takie całkowicie przyjazne, też gdzieś mogą dla nas być szkodliwe. Bardzo dziękujemy Wam za oglądanie, zostawcie komentarze, do zobaczenia.